No jeszcze raz rób. Pięknie! Rysiu, gdzie zamawiałeś taksówkę? Pan prowadzi, widziałaś, Rysiu prowadzi. Hej, dzień dobry, witam wszystkich widzowie, ja mam dzisiaj urodziny! A to DJ Franio to już... Coś, to nie jest lisek, nie? To nie lisek, no coś ty. Możecie kojarzyć, że ona się boi tego liska takiego pomarańczowego, ale przecież to jest Franio. Franio już znasz Franio. Co mamy na sobie sukienkę, która jest troszkę za duża. Zobacz, Malwinka. O, Malwinka aż Frania bujnęła. Ojejku, chodź Malwinka. Delikatnie, wiesz? Rysiu tak bardziej można, no. Malwinkę delikatnie, bo ona jest chudsza trochę. <laughs> Może zaraz przyjdzie. O, już wyrzucasz? Uhu. O, matka to macela, widzisz? Musimy posprzątać tutaj wszystko. Stolik schowamy. Zagrodę musimy schować, jedną furę na razie zostawimy, no bo tutaj, wiecie, musimy przygotować miejsce na stoły, to wyjedzie, to wyjedzie, także musimy tutaj wszystko pochować. A pani się, widzicie, w najlepsze teraz bawi oczywiście, tak? To może jak ty pójdziesz spać, to mama tu zrobi czary mary i twoja zagroda zniknie na chwilę, dobra? W ogóle co tu starego koszulka robi? Gdzie, skąd ty ją wzięłaś? Tatuś sobie zrobił gdzieś wieszaczek, a ty ją znalazłaś. Pewnie u ciebie tu była nawet, moim zdaniem. Tak, do pralki szybko chodź zaniesiemy. Do pralki. Nie chcesz już tego tutaj? No wcale ci się nie dziwię. Oho. Kto tak krzyczy? Co? O widzisz? Jest Franio? <laughs> Schował ci się? Tam się go nie boisz? Piu! Te piłki to mi się śnią po nocach. <laughs> Oho, proszę, rzucam. Dziękuję. Moi drodzy, trzaskam sobie na śniadanie szakszukę. To jest danie, które możecie przygotować na różne sposoby, z różnymi rzeczami. Ja pamiętam, że wrzucałam taki filmik w serii Co jem w ciągu dnia, więc jak znajdę, wrzucę w informacji pod filmem. Zobaczcie sobie, jaką tam zrobiłam wersję, bo sama jestem ciekawa, nawet nie zaglądałam, ale wiem, że taki przepis już nagrałam. Dałam dzisiaj czerwoną cebulę, bo akurat mam troszeczkę świeżego szpinaku damy. Zobaczcie, jak mam dużo czosnku, wiecie, że ja kocham i uwielbiam czosnek i to są dwa duże ząbki, możecie to pominąć oczywiście, ale wrzucę to tutaj za chwilkę, jak mi się ten szpinak chwilkę zwinie. W tym momencie sobie wrzucę czosnek, ale tylko chwilkę go będziemy smażyć, żeby się nie przyjarał nam, bo jak się zrobi brązowy, a już nie daj Boże lekko czarny, to już jest tak niedobre potem, że koniec świata, więc chwilunię. Dobra, teraz mam puszkę pomidorów, które są krojone, dam sobie połowę puszki.
I poduszę to sobie troszeczkę na małym ogniu, ale doprawimy to jeszcze. Nie muszę nikomu mówić, że dałabym tutaj cebuli suszonej, której nie mam, muszę kupić zapas, więc ja doprawiam na dwa sposoby. Albo tylko sól i pieprz, albo sól, pieprz i kumin. Uwielbiam kumin, tak jak czosnek, także wybieram wariant drugi. Ja sobie to zawsze chwilę tak duszę, żeby pomidory, wiecie, odparowały trochę tej wody swojej. I teraz tak, ja mam jajeczka świeże, wiejskie i ja wbijam sobie dwa. I teraz kwestia, czy lubicie ścięte, czy nie, bo lubi jak są ścięte, co się tam dzieje w tle, więc ja mu robię zawsze tak, żeby żółtko i wszystko było, wiecie, ścięte, a ja sobie robię wersję nieściętą, czyli taką. Teraz zmniejszamy ogień, bo musi być mniejszy, przykrywamy to pokrywką i z jakieś 3 minuty doglądamy, żeby żółteczko było płynne i jemy. I zobaczcie, moje danie właśnie dobiega końca. Możecie posypać jakąś zieleninką, szczypiorkiem. Ja akurat nie mam, żeby to ładniej wyglądało. Po prostu przesypię tylko czarnym zmielonym pieprzem na jajeczko. Fajne jest też to, że możecie, słuchajcie, jeść to prosto z patelni. Ja jak sobie zrobię taką większą porcję, to już nie biorę do tego pieczywa. Możecie zrobić sobie jakieś fajne, wiecie, tosty czy coś. Myślałam, że mi się bardziej rozwali, jak będę przekładała na talerz, ale widzę, że jest godnie. To jest przepyszne, naprawdę, polecam serdecznie. A z tą pokrywką to po prostu chodzi też o to, że jak przykryjecie, to się szybciej zrobi niż bez pokrywki. To jedno. Do środka możecie dać różne rzeczy, nawet cukinię, paprykę, co wam pasuje, nawet kiełbaskę jakąś, co chcecie po prostu. To się nazywa kojec modułowy. Ja nawet nie wiem, z jakiej ja mam firmy, bo ja go kupiłam używanego, bo normalnie jakbyście go szukali, to kosztuje ponad 500 zł, także ja kupiłam go za 200. Ale gdybym kupiła go za 500, normalnie 50, bo chyba tak pamiętam cenę, to nie żałowałabym, słuchajcie, to jest genialne. A zobaczcie, jeżeli chcecie złożyć go nawet na chwilę, bo potrzebujecie, to zobaczcie, robicie harmonijkę z jednej i z drugiej strony, odkręcacie tylko dwie pary drzwi i voilà, potem to tylko rozwijacie. Tak samo możecie zrobić go mniejszego, możecie powyciągać jakieś elementy drzwi, jeżeli nie chcecie. Możecie kombinować, nie? Kształty możecie mu różne tworzyć, to jest genialne, naprawdę, polecam wam to bardzo serdecznie. No i proszę, <laughs> zobaczcie, jak dużo miejsca się zrobiło, nie? Masakra. Ten samochodzik zostawiamy, no bo tu jednak stoły zajmą bardzo dużo miejsca, więc no nie zostawiamy tego drugiego, a to wyjedzie na razie do góry. Tutaj mamy zamówienie Dawida. Dawid tak się angażuje w urodziny Laurki, że robi, słuchajcie, sam strogonow. Superstek.pl. Nie mam tutaj współpracy, więc nie wiem, czy mięso będzie dobre. Jeżeli ktoś by pytał, to po prostu tak jest. O, zobaczcie, jest tu lód i on się jeszcze wcale nie rozmroził.
Obydwa są normalnie całe sztywne i Dawid zamówił taki serek. Ja uwielbiam takie sery, zaraz go bardzo chętnie spróbuję. A tu jest wołowina i zamówił właśnie roast beef. Naprawdę bardzo ładnie wygląda to mięso. Na stronie gwarantują, że mięso jest świeże, tylko jedynym minusem, ogólnie nie tylko w tym sklepie, że zamawiacie i na drugi dzień dostajecie to. Do któregoś tam dnia tygodnia musicie złożyć zamówienie, żeby na dany dzień tygodnia, na który się umówicie, żebyście dostali zamówienie. Także rewelacja, naprawdę. I niestety te przesyłki, tak jak powiedziałam, nie tylko w tym sklepie, ale wtedy, gdy potrzebujecie coś na świeżo, to są no droższe po prostu. A serek jest z czosnkiem niedźwiedzim. Bardzo chętnie spróbuję, uwielbiam. Ja zapakowałam bardzo oryginalnie, nakleiłam etykietę od spodu, tą, którą wysłali, i oddaję jednak tą kurtkę z wczorajszego vloga. Ja nie wiem, ja chyba muszę po prostu dorosnąć do takich krojów. No nie, no to jest taka, no raz jakbym założyła za dużą kołdrę na siebie, nie? Bo ludzie się śmieją w ogóle, że te kurtki to wyglądają właśnie jak kołdry. No i to jest rzeczywiście taka rasowa, wielka kołdra. Z ogromną przykrością stwierdzam, że czeka nas ostatnie zrobienie zdjęcia na naszej macie, czyli oczek. Można sobie tutaj też jedynkę ewentualnie zaczepić. No i później można robić 2 lata, 3 lata, 4 i tak dalej, no ale no nie wiem, czy to jest <laughs> wykonalne, nie? Nie ma twoich zabawek. Nic nie ma. Nie ma twojej zagrody, jest tylko Malwinka. Malwinka, co ten dywan tak tu jeździ? Malwinka? No daj Malwinka buziaczka, daj jej buziaczka. <laughs> Malwinka jednego buziaczka, no. Rysiu, chodź na buziaczka, powiedz. Nie ma nic, widzisz? Nie ma twoich zabawek. Ale na szybko coś tu już mamy, nie? Coś tu już mamy. Może być? Zrób sobie sweet focie aparatem. O, też masz Instaxa, nie? Juhu! Dla ciebie jedynka, pokaż. Nadmuchamy, chociaż taką dzisiaj. O ja! Dla ciebie jedynka. No, dla ciebie jedynka. Będziemy dmuchać? Co? A na imprezę zrobimy inną. Smaczne? No ja nie wiem, wiesz, ja bym preferowała jednak, że nie. Z okazji urodzin i nie tylko trzeba panią przewieźć na chwilę, prawda? Ale jesteś brudna. <laughs> Powiedz, mama, mam urodziny, mogę być brudna. Woohoo! W końcu nadszedł ten dzień, który jest nieuniknionym dniem, gdzie Laurka kończy dokładnie roczek. Nadmuchamy jej chociaż jedyneczkę dzisiaj. Oho, już maszeruje. Jeny.
O ja. <laughs> Twoja jedynka, proszę. Byś jedynek w szkole nie miała. Ac. Ac. Fajna jedynka. Super, co? Poleciał! Twój balon! <gasps> Twój balon! <laughs> Juhu! Taka radość. Ja cię kręcę. Ja nie wiem, czy ten balon przeżyje. <laughs> O matko, czy on nie pęknie? Co? Halo? Ale pralnia. <laughs> Wiecie, to nie jest jakoś na poważnie, że oni za chwilę jęczą czy coś, tylko oni kilkanaście razy dziennie się wszyscy bawią ze sobą po prostu, nie? No wiecie, jak to zwierzęta, no. Kotki lubią się po prostu trochę pobić, pobiegać, poganiać, tak? Ryszard, z tą narzeczoną to ty jesteś, ci powiem, kawał drania. A pani co tutaj w tym wózku majstruje? Mówi, mamusia, chyba idziemy na dwór. Co? Bo to już pora. Czekajcie, może uzbroimy się chwilę w cierpliwość i zaraz się uda. Jest! Widzieliście to? Tam jest Malwinka pod spodem, Ryszard. Ciebie to interesuje z tej strony? Rysiu, dzisiaj się nie chce dać. Ryszard! To draniu! Ryszard! To draniu! Czemu nie chcesz? Moja dziewczynka już niestety bardzo, ale to bardzo śpiąca, powiedz tak. I się bardzo przytula do mamusi. Strasznie mocno jestem śpiąca. No jak widzicie, nasza dziewczynka skończyła roczek, tak? Życzę jej, aby zawsze była taka cudowna, wspaniała, uśmiechnięta. Abyś była szczęśliwa w życiu. Dużo zdrówka, tak? Spełnienia marzeń i żebyś zawsze tuliła mamusię tak mocno. I po co ten dyduś? Mama dzisiaj pozwala na tego dydusia, przecież to jest twój ukochany dyduś. A urodziłaś się o 18:50 chyba dokładnie, mam zapisane oczywiście, ale chyba 18:50, więc w dniu dzisiejszym, 30 września, mamy Dzień Chłopca i Dawid dostał ode mnie już do końca życia najwspanialszy prezent, jaki mógł tylko sobie wymarzyć. No mówiłam, że jest śpiąca. Więc w dniu dzisiejszym, słuchajcie, już wszystko ogarniam dalej, przygotowujemy się do urodzin. Prosimy o kciuka do góry, jeżeli macie życzenie, jeżeli macie ochotę, to subskrybujcie i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, cześć! Bębenki, gramy na bębenkach. Pam, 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 pam. Cześć, jestem Myk. Daj mi buziaczka. Ojej. <laughs>
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different.